Moi drodzy, wtorkowe późne popołudnie, a w zasadzie już wieczór. Kończę przygodę z naszymi głośnikami Lexon. Widzicie, oba poskładane, działają. Nie będę uruchamiał głosu, ponieważ, a zresztą tutaj mogę, bo na TikToku mnie wycisza i nie można posłuchać. W każdym bądź razie wystarczy. Jeden i drugi gra, ten się chyba rozładował, więc w zasadzie oba jednocześnie grać nie mogą, no bo przełączają się między sobą, więc tutaj nie będziemy kombinować. Aczkolwiek widzicie, oba się udało naprawić, także klientka będzie zadowolona. Myślę, że kończymy, bo już za długo się z tym tutaj bawitkuję, a obok już mam telefon Hammera z wybrzuszoną baterią, praktycznie rozsadza telefon i tablet do wymiany złącza, ładowania, więc bierzemy się za robotę. Ja uciekam do pracy, a Wam życzę miłego wieczoru. Do zobaczenia na falach ekranu, do usłyszenia w głośnikach wszelkiego rodzaju, Lexona, nie Lexona, jakie tam kto ma. Myślę, że z tych napraw też będę jakieś tam podcasty znowu robił, bez wizji, sam dźwięk. Coś myślę, wykombinuję, żeby do tego powrócić. A z Wami się żegnam jeszcze raz serdecznie. Do usłyszenia, do zobaczenia i biorę się za następną robotę.